Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
To ten Freapy od shotów? Why you bullying me?
Polecam dać suba, polecam dać suba, polecam dać suba. Dzięki, dzięki, dzięki.
Why you... What he's doing? Why you bully me?
Top czternaście kilów, co jest kurwa? Proszę. No, no, no. No, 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 no. Kurwa jebana. Co on robi? Kurwa, co on robi? Ja pierdolę. Kurwa, nie no. <laughs> jedenaście fragów. Co jest? Nie, nie. Nie. Kurwa! <laughs> On odpierdala, ty! Co jest, kurwa? <laughs> Kurwa, Jarkos, co ty robisz? Co jest? Co jest, kurwa, get right? Ja pierdolę, ty! Jak ta kurwia, przecież jak frajerów jebanych! Jarkos, proszę!
Mandlajer Jarkos kutasie jebejszi hachat hsathat zero siedemdziesiąt trzy P L N.
No, no, no! Jest, kurwa! trzynaście fragów win, no przecież, kurwa, kręcę się na stojąco na krześle! Co jest? Jarkos, kurwa! Ja pierdolę! Co chłop odpierdolił, ty! Kręcę się na fiucie!
No, no to ten teges.
Ja pierdolę, Jarkos! Jarkos! Co ty odjebałeś, ty?
Jezus. Ale... Ale to zepsułem z tym landingiem. Chciałem wlecieć na dach i wleciałem se tutaj, za skrzynkę. Yeah. Ale to było mąka S.
Dobra, pięć teraz. Dobra, G G. Jest git, nie powiem. Jest naprawdę git. Dub. Ewron dub.
Warto zawsze. Ja się staram. O! Ty! Byku! Dwie heavy snajperki se gość gra! Dobra, która to już dzisiaj? Cztery dostałem.
Jezus. Co ja zrobiłem? Przepraszam. Naprawdę. Myślałem, że ten gościu rozwalił tego trapa, on wciąż tam był.
Ale miałeś stary Jarkos, jaki ty miałeś lód.
No.
Jaki ty miałeś stary lód, nie? A tak zajebiście zagrałeś z tymi bombami.
No ja... Ja, ja...
Szkoda, szkoda z tym trapem <laughs> teraz w tej gierce.
Ta, no. Ej, ale powiem ci, że ja myślałem, że on go rozwalił, nie?
Obróciłeś się.
Bo on do niego strzelał.
Ja byłem przekonany, że on jest ścianę obok. Nie było, bo był taki moment, że ja już byłem przekonany, że ten trap się przeładuje i cię zabije.
Ale...
I ty tak trochę kamerą obróciłeś, że tam była ściana kamienna, nie? Ja myślałem, ja byłem przekonany, że tego trapa już nie ma.
No ja, ja, ja też myślałem, że już go nie ma, nie? Dlatego odszedłem od tej ściany i nagle dostałem trapa. Bo tamten chłop strzelał ze sęga w tą ścianę, to myślałem, że go rozwalił.
Mhm.
No mogłem się popatrzeć, no zepsułem. Ale dobrze, że i tak tamtego gościa zabiłem, to chociaż ten jeszcze punkt wpadł, nie?
Is it gonna be eight spots?
Stamina.
Drugi Jarkos oficjalnie w Stanach.
Let's see first. What a performance from him all the way through.
Let's go!
We saw his game. He clutched up, got
Hi!
Let's
Hi!
I think he held it all the way through in first place. Then Jarkos, we talked about him a lot.
Jarkos!
Frieza, Mister Savage with his crazy play, Issa, and let's just real quick.
Jarkos! Ego Jarkos!
Oh, let's before we let's finish off.
And Smeef too has some amazing games.
Snazy, Smeef had a clutch game.
PogChamp!
Yeah.
Blaster as well, and then Sundown, Lecce, and Issa, Controller Gang.
Pog!
Yeah, the two controller guys goated on the sticks indeed going
Zbijemy piątkę w Stanach, bo wiadomo, nie, się Stanów
No,
through there.
Week One.
And I mean, the drum guys
no musimy, musimy.
PogChamp!
coming in and helping them out with that, being able to help kind of
<laughs> PogChamp.
Patrz na ekranie, tylko Zik nie dostał się, bo dziesiąta osoba już się kiedyś dostała.
enable them more in that close and mid-range. Definitely a buff to these players in that regard, just in terms of their own personal playstyle.
On ma tylko lukę tutaj.
Shout out to Smeef as well, clutching up there with a huge victory royale at the end, pushing himself
Ty, ale, ale patrz, jest, jest na dziewiątym miejscu, a ostatnia
No i ale,
above that. Also Blaster,
gra się liczy.
tak, tak, ale bo Sundown powiedział, że tabelka jest inconsistent, ale poza top osiem.
who we've seen, like not a player who a lot of people are super familiar with, but we've seen come up all of these cups, so very well done from all of these guys.
Every single one.
And also, just have to give a huge shout out to Mister Savage, because I know we mentioned at the start, had a really rough week one. Literally turned his stream off, said, I don't know what this is.
Lecimy!
I don't know if this game is for me.
Oficjalnie!
Like, I really, I don't know what's going on, but this is something I wasn't used to.
Jarkos drugi Polak. I to z drugiego miejsca, stary!
Overcame that adversity, qualified week two right away for the duos, and then comes back week five, gets his ticket there, and now, yep, go ahead.
And, and that make that makes him, him and uh, Benji Fishy are the first actual full duo to qualify. They qualified both.
Kurwa mać, biorą, biorą mi to. Sprzed nosa mi to wy... Kur, kurwa, jak on mi to wziął? Wychodzę z tej gry, kurwa, kurwa, reportuję tą grę, jeba... Kurwa! Aaaa! Kurwa! Same błędy jebane! Kurwa, kurwa mać! Grę aż wypierdoliło, co jest grane? Podniosłem tego shotguna dwadzieścia razy, dwadzieścia razy podniosłem tego shotguna pierdolonego. No ja pierdolę, idę się odlać, bo nie wytrzymię. Tak, wiem co to jest, wariacie. O kurwa. Co u mnie to dostał? Ej, to dostał akurat. I to nie tylko u mnie. Ale sraczuszkę ci pakuję, synku. Ha, a, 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 alo. Ha, a, a, alo, lagę miałem. Przepraszam. Co teraz? No kurwa, pomóżcie mi. Daszek daj? Tako? Ale po co daszek? Czekaj. Mm-mm. Obróć schody. Tako? Aha, chyba czekaj. Aha, że mam tu zejść i zamknąć da...
Kurwa, wyjebie wam, nie? Wypierdolę wam bombę zaraz, no nie da się tam zejść, kurwa, no naprawili to. Dobra, co teraz źle zrobiłem? Ale wy mnie wkurwiacie. <laughs> Dobra, teraz już koniec. Macie w pizdę. Macie w pizdę, downy. Co? O, zjebana jest ta emotka. Już nie mają pomysłów na te emotki. Już kurwa, kiedyś były fajne w tych karnetach, teraz są rozkurwione.
Niebo nigdy nie miało limitu. Ja nie siedzę i nie czekam, aż ktoś się pomyli. Ej, bo sam się nie zrobi wynik. Jak kanapki z hajsem, to tylko onigiri. Bo lepiej się lepiej po nich rymy. A, nie zdążyłeś poprawić bryli, a, bo wyskoczyłem jak z konopi fili. Nie mogę dłużej czekać ani chwili.